Siemaneczko ziomeczki, ja jestem polaczkos i witam was w kolejnym odcinku, raczej pierwszym odcinku nowej serii, jaką będzie Minecraft, a dokładnie będzie to Minecraft i seria pod tytułem CaveBlock. Oczywiście, jak sama nazwa mówi, w tej oto serii będziemy znajdować się pod ziemią, właśnie tak jak widzicie. I mamy do wykonania zadania. Tak jest, zadania, które mamy w tej oto skrzynce. Ale to za chwilę. I tak o, seria będzie się pojawiała w zależności od tego, jak wam się spodoba. Oczywiście, jeżeli będzie wam się podobała, to będzie się pojawiała częściej, jeżeli będzie mniej się pojawiała, to będzie, to będzie się pojawiała rzadziej. No więc lecimy z tym koksem. Oczywiście, jeżeli se-, seria się wam podoba, to zostawcie łapeczkę w górę i komentarz też, i subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na kanale. A teraz już przechodzę do samej serii. Jak widzicie, mamy tutaj takie coś jak skrzynkę, a w skrzynce mamy co? Trzy sadzonki dębu, jeden kilo, jeden nasionka pszenicy, zadania, lokalizację, dalej mamy przywołaj mushrooma i dalej mamy oczywiście miskę. Ale co, na początek ja raczej wezmę sobie kilofik i oczywiście przeczytam wam zadania. Jakoś regulaminu nigdzie, a nie, jednak jest, jednak jest regulamin, nie, to są zadania. Regulaminu nie ma jako takiego, więc no. Po prostu nie będziemy cytować i w ogóle takie tam. No, takie podstawowe, że jakie zrobię. Ale przechodzę do zadań. Zadanie numer jeden. Zasiej pszenicę, marchewki i... A, zasiej pszenicę, marchewki i ziemniaki. Ok, pierwsze zadanie dość chyba łatwe, ale pod ziemią no nie wiem. Dalej co mamy? Posadzić drzewo. Mamy odkryj wszystkie lokalizacje. Czwórkę mamy zdobądź diamenty, diamentowy set. Piąte, zrób portal do Netheru. Szóstka, pokonaj Withera. Szkielet, szkieletona. Yy, siódemka, przekop się na górę. Ósemka, odpal beacona. Dziewiątka, szukaj portalu do Endu. Dziesięć, pokonaj smoka, czyli mamy dziesięć zadań do wykonania. A kolejną rzeczą są oczywiście lokalizacje i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem mamy. Oczywiście mamy też farmy, które warto zrobić. To oczywiście farmy zera, ryb, ender, endermanów i tym podobnych. I tak dalej. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ale co, może teraz zaczniemy już właśnie od kopanka. I myślę, żeby sprawdzić koordynaty. Ok, mamy takie koordynaty, sobie odpalimy tutaj. Teraz tak o. Yy, mamy tutaj coś tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć na sto pięć.
Okej, ale nie znamy Z, Z nie znamy, okej. Hmm. Dalej mamy oczywiście tysiąc i tą lokalizację bym poszedł, bo tutaj mamy każdą lokalizację podaną i nie jest dość daleko w sumie, więc chyba pójdziemy do tej lokalizacji, czyli tysiąc trzysta dwadzieścia sześć. I tak o, to będzie w tą, tą. tysiąc trzysta dwadzieścia sześć, ok. Spokojnie, spokojnie. Właśnie dzisiaj mam taki plan, żeby dojść do jednej lokalizacji i spróbować sobie właśnie yy, po prostu zapis. Yy, co ja mówię? Zasadzić drzewo. <laughs> Właśnie, zasadzić drzewo. I to myślę, że będzie dobry plan na dzisiaj. I odcinki będą właśnie takie piętnastominutowe, jak to zawsze bywa u mnie. I co jeszcze mogę powiedzieć? Nic więcej nie powiem wam. Hmm, czekajcie, bo tutaj mam ile? tysiąc trzysta dwadzieścia sześć. To jeszcze, jeszcze, jeszcze dziesięć do przodu. To mamy raz, dwa, trzy, trzy dalej. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ajajaj. osiem to jeszcze dwa będzie, tak? pięćdziesiąt sześć, jeżeli dobrze pamiętam. Mm. dwadzieścia sześć, dobrze, dobrze, dobrze. To jeszcze dwa do przodu, później ten poziom i czterysta dwadzieścia siedem. Tu i tu. I tak o. W tą stronę co się zmniejsza, co się zwiększa. Dobra, zwiększa się. To po prostu mogę kopać i w końcu dojdę. czterysta dwadzieścia siedem, więc u kawałek mam, więc co? Robimy speedruna, ja wam przyspieszam i widzimy się już na miejscu.
Dobra, więc już jesteśmy po cięciu. I jak widzicie, już chyba się dokopuję, bo widzę, że to jest piasek. Tak, jest, dokopaliśmy się w końcu. O nie, lawa, lawa, lawa. jeden trzy osiem jeden, co to jest? Okej, mamy trzcinę cukrową, mamy wodę i mamy lawę. I mamy węgiel, dobra, spoko, to mi podoba się. To mi się podoba. To zajęło jeden kilo mi się zniszczył, drugi jest już na wykończeniu. Właśnie jak widzieliście, lub nie wiem, czy to widziałem, czy nie. Musiałem właśnie się cofnąć, dorobić sobie i właśnie wyciąłem trochę drewna, zrobiłem sobie crafting jeszcze. Przy okazji, ja mówię to na przyspieszeniu, czy tam wycięte jest, bo nawet nie wiem. I właśnie tak sobie właśnie tam zrobiłem. Jak widzicie, tutaj sobie wykopałem y, kilka drewienek, drewienek, żeby właśnie mieć na ten, na kilof i na pochodnie, bo też mi się potwory spełniły, co mi się nie podobało oczywiście, no bo jakże inaczej. Po co miałoby... O nie, skończył mi się znowu kilof. Ale mam sikierę, mogę sobie to, widzicie, ładnie wyrąbać to. I będzie mnie stać na kolejną. To w sumie już wszystko sobie wykopię. Przydałoby sobie zrobić tutaj właśnie taką kopułę, żeby drzewko sobie zasadzić, myślę, to by był dobry pomysł, nie? Tylko nie wiem, na jaką dużą ją zrobić. Może takie jakieś pięć na pięć. Myślę, że byłoby ok, pięć na pięć. Wystarczyłoby chyba, czy nie? Czyli po prostu, że tutaj na przykład... Mm, ale dirta nie mam, to znaczy miałem posadzić to drzewo? To jest dobre pytanie, bo w sumie czekajcie, na dircie muszę posadzić, a dirtu nie mam, więc... Halo, no. Jakie to mam zrobić? Ale dobra, jakoś sobie poradzimy. To sobie posadzimy, to sobie weźmiemy. To sobie wykopiemy jeszcze i sobie powiększymy to. Przygotujemy sobie właśnie miejsce na y, takowe właśnie posadzenie tego drzewa, ale nie posadzimy, bo właśnie dirta nie mamy, chyba że tam był dirt, a tego nie zobaczyłem. Po prostu czekajcie, to mogę sobie zakopać, bo to mi niepotrzebne jest, ale ja też nie lubię takich dziur. Sobie je załatam, bo nie lubię. Po prostu nie, nie podobają mi się, co nie? I dobra, dajmy na to, że drzewo sobie tutaj posadzimy. Czyli to będzie drzewo. Czyli w każdą stronę muszę po jakieś takie Myślę, że tyle będzie ok, czy nie? Drzewo jedną stronę, czyli tutaj mamy na cztery, tu będzie też na cztery, więc będzie raz, dwa, trzy, cztery. I wysokie dajmy na to na... Ile tu mamy teraz wysokości? Raz, dwa, trzy, cztery. Yy, na dziesięć może być wysokości, czekajcie. Zobaczymy. No jeszcze jedno bym wykopał. O, na taką wysokość, czekajcie. No, na taką wysokość bym wykopał to wszystko. Myślę, że będzie ok. Czyli w tą stronę też cztery, czyli tutaj jeszcze jedno do tej strony. Dajcie mi tutaj ładnie to wykopać. Dobra, git też tu będzie, git, git, git. Tutaj sobie również wykopiemy. To mogę zgasić, tutaj mogę sobie położyć. I wykopiemy sobie w tą stronę, czyli tutaj mamy yy, cztery, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, dokładnie. Czyli mamy cztery na cztery na cztery. Czyli cztery, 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 cztery i wysokości sześć. Tak, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Na osiem wysokości. Więc wydaje mi się, że ok, będzie na drzewko. Więc co, ja zaczynam kopać i znowu timelapse. Dużo timelapse'ów będziecie mieli, ale no właśnie na razie nie mam co wam pokazywać takiego, więc no. Timelapse, time... Po prostu przyspieszam wam i lecimy z tym oto właśnie kopankiem.
Dobra, więc jak widzicie, już jesteśmy przy końcu właśnie tego kopanka. I będziemy można już powiedzieć, że mamy przygotowane miejsce pod y, drzewko. Żeby tutaj sobie ładnie po środeczku drzewko dać i one będzie mogło sobie rosnąć i będziemy mieli drewna. A co takiego jeszcze, jak widzieliście, mogło się zmienić, to, że mam króweczkę. Wyklułem sobie tą krówkę. Jak wiecie, tą co tutaj miałem jajko, ponieważ iż potrzebowałem jedzonka. A jak wiecie, widzicie, krowka, taka krówka daje sobie zupę grzybową. To na pewno mi się przydaje, tak? I co jeszcze zrobiłem? Przepaliłem to żelazo, które tutaj było i które też wykopałem. Przepaliłem, zrobiłem sobie kilof. Dlaczego? Iż ma większą wytrzymałość i szybciej się kopie. Dlatego czekajcie, to odłożę. Wezmę sobie tutaj jedno, to dwa. Yy, pochodnie jeszcze mogę zrobić sobie, tak raz, dwa. Sobie tutaj to właśnie zrobimy.
Żeby było na łopatę. I tutaj sobie zrobimy tego tutaj. I będzie gicior. I idziemy sobie jeszcze tam pokopać trochę tego piasku i trochę właśnie yy, żwiru, ponieważ chcę zobaczyć, czy tutaj gdzieś obok nie ma właśnie ziemi. Ziemi po to, żeby posadzić sobie to drzewko i one mi mogło rosnąć. Bo na razie to jestem bez drewna, jak mi się skończy, no to będzie przypał, tak? Bo co? Nie posadzę na piasku, nie posadzę na kamieniu, potrzebuję ziemi. A ziemi tutaj nie ma. I to jest właśnie największy problem. Jak dla mnie na razie, bo wodę mam, piasek mam, yy, co ja tu lawę mam, ale ziemi nie mam. I to jest to, co ja potrzebuję aktualnie, żeby właśnie móc wybudować sobie drzeweczko. Dobra, tutaj mamy więcej, więcej, więcej. Ja chciałbym zobaczyć, co jest pod tym. Czyli co za surowiec jest pod lawą. O nie, źle, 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 źle. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Bo tutaj za dużo tego. Dobra, czyli tutaj już nie ma lawy. Okej. Czyli lawa jest głęboka na dwa. A pod lawą jest... Aha, zwykły kamień, spoko. Tutaj nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma, okej. Czyli tutaj ziemi nie ma. Ale za to mamy tutaj trzcinę, a trzcinę, trzcinę przecież możemy sadzić na piasku, więc jeżeli tutaj damy piasek, weźmiemy stąd tą trzcinę, to będziemy mogli ją tu posadzić. Dobrze powiedziałem, dobrze, dobrze. Tylko właśnie ten piasek, gdzie może być ten piasek? Czekajcie, wrócimy się właśnie, albo jeszcze czekaj, wykopię właśnie ten żwir. Sobie tutaj zrobimy to w ten sposób. Tum. Szybciej po prostu. Tum, tum. Tylko trochę za szybko kładę. I tym jest właśnie problem. Ale jeżeli zrobię to tak, tak, tak i tak, jest git. Więc widzicie, muszę sobie wykopać ten żwir, bo może za tym żwirem jest gdzieś jakiś piasek. Yy, co ja mówię, ziemia. Bo ziemia jest naprawdę mi potrzebna, bo jak ja mam zrobić teraz ziemię? Co? Tutaj nie. Dawajcie mi tego. Ja chcę, ja chcę tylko piasek. Co? Yy, ziemię. Piasek ja mam, ziemię potrzebuję. Naprawdę, to nic, nic takiego, tak? To jest... Ziemia jest potrzebna. Mi to i to bardzo. To jest chyba teraz niby taki składnik, yy, taki surowiec, który powinien być, a jak widzicie, nie ma go. I to mnie martwi. Bo jak ja mam teraz drzewo posadzić? Czy ktoś mi podpowie, jak mam drzewo posadzić? Na czym bardziej, bo jak to wiem, ale na czym, jeżeli ziemi nie mam? Albo ja nie widzę, jestem ślepy.
Dobra, tutaj, tutaj nie ma, okej. Tu nie ma, chyba że mogę jakąś ziemię zrobić, co nie? To też jest taka opcja, ale nie wiem. Czekaj, tu sobie szybko przebiegniemy. Dawaj, dawaj. Tutaj mamy znowu jakiś żwir, ale nie chcę mi się tego kopać. I pewnie nic tu nie będzie za tym żwirem. Bo nie wiem, czy to jest właśnie jak ta mapa była chyba generowana losowo, tak? To powinien, powinna występować tu ziemia. Też jak uprawy mam robić czy coś, to wydaje mi się, że powinna być tutaj ziemia. A nie, że tak jak tutaj tego nie ma. No i sobie to poza odcinkiem trochę nakopię tutaj, żeby mieć tego, czy nie? Żeby was tak nie zanudzać na razie. A teraz sobie właśnie wrócimy, sprawdzimy jeszcze koordynaty. I może gdzieś jeszcze pójdziemy. O, się przestraszyłem krowy. Bo tutaj ziemi nigdzie nie ma. Nie ma. W skrzynce ziemia? Nie ma. Dobra, to tutaj mamy lokalizację. I tak o, yy, my mamy tą lokalizację pełną. Mamy taką jak na osiemdziesiąt trzy. Yy, a i mamy jeszcze jedną pełną lokalizację, a czy mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć na czterdzieści cztery na dwieście dziewięćdziesiąt trzy. I tam bym się teraz pokopał. Więc co? Tutaj już zrobię cięcie po prostu i widzimy się, jak się dokopię do tej lokalizacji lub coś ciekawego mnie spotka, więc co? trzy, dwa, jeden, zero, cięcie! O pany, pany, wróciłem już i patrzcie, co znalazłem. Ziemię tutaj jest. Jest tu ziemia, tak bliziutko mnie była. Więc możemy zrobić magiczną sztuczkę. Nie to. Nie to, tylko tutaj. I możemy wziąć właśnie drzewko i posadzić drzewko. Mamy drzewko, jej! Pierwsze drzewko posadzone. Jest git. Dobra, to czekajcie, ja się to w ogóle przeniosę tutaj, to tutaj, tu mamy ładnie drzewko posadzone. A ja co, idę się dalej kopać właśnie w tą miejscówkę i widzimy się w sumie na miejscu już, tak? Bo jednak wam pokażę, żeby ten odcinek też nie był za krótki. To wam po prostu pokażę już na miejscu, jak będę, czy nie? Więc trzy, dwa, jeden, zero i znów cięcie. O nie, nie, patrzcie, co mnie spotkało tutaj. Najlepszego, nie, nie. I słyszałem, że tam tego więcej jest, ojejciu, ale się przestraszyłem. Słyszycie to? Ja to niestety słyszę. Jeszcze tutaj trochę rozkopię to w bok, żeby było mi po prostu łatwiej, czy nie? Ale tak się przestraszyłem tego. A tutaj jesteś? Gdzie ty jesteś? Ojejciu. Gdzie wy jesteście, co? O, to będzie to.
Dobra, git zginął. Mm. Ja to powiedziałem dwa dziewięć trzy, więc dobra, widzimy się już na miejscu, bo już pokazałem wam coś ciekawego, więc widzimy się na miejscu. Więc dobra, jestem już po cięciu, już widzicie, brakuje mi tylko kilku, bo jestem na dwa dziewięć. O, właśnie, jestem, dotarłem. osiemdziesiąt siedem skrzynka, co tu mamy? Spawner potworów i przywołaj szkielet. Okej, spoko. Tu mamy żelazo, mamy pochodnie, to sobie weźmiemy je. Czekajcie, ja bym sobie właśnie ten spawner potworów gdzieś tutaj postawił, ale to już w innym odcinku, bo w tym odcinku to już by było na tyle. Odkryliśmy dwa dodatkowe pomieszczenia. Wybudowaliśmy pomieszczenie na drzewo, gdzie będzie nam drzewo rosło. I w sumie, co jeszcze? A, yy, jak to się nazywa? Czekajcie. To będzie, tu będzie. Jak ty się nazywasz? Ten, te, tego o właśnie znaleźliśmy i go zniszczyliśmy. A czemu mi się wydaje, że to jest blisko zawsze koło tych, koło właśnie portalów do Endu? Czy tutaj by oznaczało, że tu gdzieś blisko jest portal do Endu? Czy to jest możliwe, żeby tak blisko to było? Ale nie sądzę. Więc co? Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Tutaj właśnie nam jeszcze nie wyrosło drzewko. Będziemy czekać, aż wyrośnie. Ja może podczas tej właśnie yy, przerwy pomiędzy odcinkami coś sobie właśnie powykopam, coś porobię, ale to jeszcze zobaczymy. A teraz to już wszystko w tym odcinku i widzimy się już w kolejnym odcinku. Więc siemaneczko, ziomeczki, trzymajcie się do kolejnego, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli się podobało, komentarz i jeżeli jesteście nowi, to oczywiście subskrypcję i dzwoneczek, by być na bieżąco, więc elo, trzymajcie się do kolejnego.